Cześć, siemano, z tej strony Dolina, po prostu farmingsimulator dziewiętnaście na serii z Nomes Land. Dzisiaj sobie tutaj przyniosę tak drzewo, bo mogę. Tylko jest kaszę, że po prostu pieniążki zarobić mam min, chyba na minusie? Nie, nie na minusie, bo ja się czasem nie przewijałem. Więc sobie jeszcze tutaj ciągnik biorę jakiś. Patrzyłem, czy pecik idealny dla moich wymagań, ale nie był idealny. To sobie ściąłem jedno drzewo. Sobie wziąłem ciągnik i jadę sobie po... Jak to się nazywało? Ja sobie pojadę przyczepem. Tylko mniejszą, żeby po prostu miał na co ładować te właśnie drzewa, więc sobie wziąłem coś z przyczepy. Myślałem, że mam jako z modów, ale zobaczymy, że mam jakiś Krajzegę, ale to nie Krajzegę. A więc sobie szukam dalej. Patrzyłem sobie tylko siarki, ale tu siarka nie jest idealna dla mnie żadna. W sensie niby dysponuję mniejszą mocą. Sobie tu cofamy. Kupiłem sobie przyczepkę taką, znaczy no nie kupiłem, tylko wypożyczyłem. Jest idealna, może trochę mała, ale ważne, że będzie stara, będzie fajna. Dlatego sobie tutaj teraz tnę na małe kawałki to drzewo. Jezu. No to fajnie będzie. Wycinek taki fajny wyszedł. W skrócie kupimy wyciągnik. A to będzie pewnie widać pewnie. Chciałem wyłączyć ten tryb warunku, ale nie wiedziałem, czy to trzeba ma to zrobione, bo normalnie to powinno ma tylko burtę mieć otwieram z tyłu. Ale okej, ładuję to sobie drzewo. Tutaj widziałem, że ktoś się pytał, czy pokażę, jak zainstalować tego farminga. Pokażę. No, na określoną ilość subskrypcji, więc kiedy? Nie wiem, ale no góra z, na pewno to będzie sto pięćdziesiąt może? Albo trochę mniej, nie wiem, zależy. A taki mały próg łapek to będzie dwadzieścia pięć pod filmem. Yy, sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt może subskrypcji, bo widziałem, że jest aż sto trzydzieści coś. Nie no, mi się podoba to, więc szybko tu ścinamy drzewa, to więc taką ścinamy drzewa, dwa. Tu, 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 tu sobie ścinam, znaczy gałęziem. Tu sobie ścinam, tu sobie tak trochę przyniosę i tu sobie potnę mniejsze kawałki. Pyk, pyk, ładujemy. W ogóle nie wiem, jakim cudem ja zacząłem latać. Hmm, tutaj patrzę, tutaj ładuję. I oczywiście osoba, do której wysłałem linka, bo chciała w komentarzu, to ten link chyba nie do tego, co widzisz teraz, do tego podesłałem. W dalszej, w dalszej części odcinka może będzie ten właśnie, co podesłałem widzowi. W komentarzu się zapytał, jaki ten, ten ciągnik, podeślę linka, a ja tego linka nie wiem skąd mam, skąd tego ciągnika mam. Ja myślałem, że nie jest na ModHubie, go nie ma na ModHubie, to więc... Bo ten ciągnik teraz jeżdżę, nic nie wiem od kogo, ale on jest, nie ma nic w sobie, a potem wysłałem chyba na innego ciągnika. Nie wiem, czy nawet nie jest lepszy od tego, ale dysponuje to samo co Dysponuję tą samą mocą co ten chyba. Ale to nie wiem, zobaczy to się, to więc sobie szybko tutaj drzewo ładuję na przyczepę. W taki dziwny sposób. Szukam, szukam sobie modyfikacji niektórych. W ogóle dziwne, że niektóre save'y nawet nie działają. To w ogóle widziałem, że dopiero drzewo zgubiłem, a podczas jazdy nie zauważyłem tego. Tutaj sobie stałem, patrzyłem sobie ten silnik. Patrzyłem nad tym, ale on ma słabą ilość mocy. To więc patrzę. O, to jest właśnie tego podstawowic. Tu mam taką osiemdziesiątkę piękną, fajną. Kiedyś taką miałem z turem. Czy co? Znaczy, no tak, miałem kiedyś taką z turem. Fajna była. I teraz mam T Z, no to takie trochę mniej była, ale dobra. Tutaj sobie kupiłem kosiarkę, myślałem, że będzie działać, ale mam tego manualne podczepianie. I tak przeszkadza. Niektóre maszyny nie działają po prostu w nim. Więc pomyślałem, no dobra, będę kosił tu mniejszą kosiarkę, ale no. Ile ja nie nakoszę, to trochę zajdzie mi tu, więc sobie szybko zapinam ją. Biegnę sobie tutaj, to, to po prostu obkaszam jeszcze dookoła, żeby było fajnie, bo taki sobie taki coś wytyczyłem, żebym tyle miał wykosić tylko kosiarkę. I jak ja to zobaczyłem potem, jak kosiłem to, to ile to kosiarką musiał jeździć. No ale dobra. Podjechałem sobie drugie kółko robię. No, dużo mijaków zostałem, bo nie mogę przyzwyczaić do, do kierownicy, bo w siedemnastce, w ogóle w siedemnastce nie będę już grał. Więc chyba zakończę tę serię z modami. Tu w ogóle mam sklep na gdzie chcę. Więc to mi się podoba. Tamto kosiarkę oddaję, jak wziąłem taką lepszą sobie od marki, nie wiem, chyba? Chyba jakaś tak. I sobie teraz będzie szybciej robota szedła. Mniej mijaków. Taka bardziej ona lepsza jest nawet. Mi się podoba. Szybciej te pola od razu skosiłem. Tam widziałem, mijek został, ale potem go poprawiłem. Nie wiem, jak ja koszę to kosiarką. Dobra, mniejsza. Koszę. Tutaj sobie tu zawracam. Tutaj sobie obkręcam to jeszcze raz. Myślałem, że się nie da radę pod tą górkę, ale dał radę. Tu sobie tego znaku przyjechałem. Dobra. Jak ktoś może znaleźć, gdzie mi moda, nie wiem, do dwudziestej dwójki nawet może być, bo ja potem sobie przy... Czy tam potem sobie po, poszukam sobie tę sa-, nazwę moda do dziewiętnastki, żeby krzaki mi usunął, bo nie mogę znaleźć takiego. Kosiarkę sobie odpinam. Chciałem sobie tym porobić, ale bo to silnik leci trzydzieści cztery. Ale jak patrzę, że po prostu się nie daje, to chciałem wziąć tak i potem miałem zostawić tę przyczepkę, ale jednak ją podpiąłem i przywiozłem mi tutaj. Tu je postawiłem. No i to chciałem podczepić, ale jak patrzę, robiłem ledwo jedno kółko, to mi się to chciało, ile bym musiał tu jeździć. Dlatego już tu w niektórych miejscach w ogóle nie zbiera to, więc tutaj sobie szybko zawróciłem, podjeżdżam pod górkę i pyk, i zaczął nie brać. Nie wiadomo czemu.
Myślałem, albo coś ja mam, albo nie wiem. Ale potem znowu zacząłem brać, to więc takie ja myślę sobie, o nie, biorę sobie osiemdziesiątkę. Tutaj sobie wypożyczę sobie jakąś fajną, ja szukam sobie tej mapie, a ona jest tutaj, dobra, podpinam sobie ją. Ona jest, nie wiem nawet skąd też ona jest. No dobra, tutaj sobie objadę kilka razy dookoła, żeby było lepiej. W ogóle miałem odcinek nagrany na drugi kanał, na tą Dolinę do Minecrafta. <clears throat> Kilka odcinków z Bedwarsów na Coxcrafcie, ale coś się tam nie działa. Dlaczego nie działa? Tylko że po prostu nic tam nie ma ciekawego do opowiadania w tych odcinkach, to więc nie wiem, czy będę to wrzucał. Ale chyba postanowiłem, że nie będę ich wrzucał, bo to jest po prostu puste granie czyste. Czyli ulepszanie się, zabijanie, kilka wygranych. Dobra. No to sobie tutaj szybko zgrabimy. Teraz sobie będę chyba... Zostawię sobie tutaj i podpinam do przodu y, tą owijarkę. Do tyłu podpinam właśnie belarkę od marki jakaś, nie wiem jaka. Niepotrzebne maszyny sobie oddaję. Pozbieram. I ja patrzę sobie, no, <clears throat> no trawy dużo tu jest w tej prasie. No ale no nie można mieć wszystkiego, więc jak zrobiłem pierwszą belę, to zacząłem ją od razu owijać. W ogóle nie wiem jakim prawem to pierwsza bela. Jak zrobię z tyłu belę, to i z przodu się wywala. Bo nie wiem jak to owijarka owija, że ona jest w trybie jakby po trans-, w trakcie pracy. To jest tryb pracy, tryb transportu to jest to samo. Już mi się nie chce myśleć, jak ja będę tę belę zwoził, dobra, mniejsza. Mm, tutaj sobie wbiję. Najpry-, najkolejnym odcinku będę żniwa. Ja poczekaj, miałem tam chyba coś na minucie po przewijaniu czasu. Bo to jest odcinek, w którym nie przewijałem czasu, bo tak po prostu nie chciałem mi przewijać. Bo tak to przy okazji więcej kiszonki mogę narobić. Kasy mogę sobie zrobić z drzew. W ogóle mhm, tu sobie jadę, tu sobie jeżdżę. Oczywiście subik łapka mile widziany na kanale, żeby nie było. Tu sobie szybko to kładę belę. Jadę sobie, w ogóle nie wiem, czy YouTube mi tak daje prawo autorskie tych piosenek, ale dobrze, to są prawo treści. Piosenka jest, tylko że jakby ani nie za głośno, ani nic. Dlatego jak zobaczycie jakąś fajną piosenkę, to najprędzej ma albo prawo autorskie, albo nie ma praw autorskich, więc pokrótce sobie tu będę jechał. Tu sobie kolejna bela, wkładam na wierkę, szybko biorę i jadę sobie. Tutaj zakręcam, chciałem tu podbierać, ale i pozbieram. No i cyk, kolejny cień na belę, belę wjechałem. To myślałem, że pozbieram to większe kubki, ale okej. Stawiam sobie tutaj tą. Odpinam wszystko od silnika. Teraz sobie pod, pod, podlatuję do góry i przewijam sobie czas.
I nie widziałem, że w tym save'ie mam włączone niszczenie upraw za pomocą silnika i chwasty, więc musiałem teraz znaleźć opryskiwacz, ale no kasy nie było, to więc trzeba coś z tym zrobić, to więc trzeba sobie jakieś drzewka przywieźć. A tak szczerze mało za ten silnik dostanę, no myślałem, że będzie mi stać, no tak patrzę sobie, ale potem ten opryskiwacz to jest takie skamstwo. Wydaje się, że dużo jedzie, ale nie jest nawet na to. Yy, tutaj sobie sklep zrespię. No tak myślałem sobie, tutaj sobie beletę wezmę sobie ręcznie, przynoszę sobie tu skupu. Przy okazji jakieś drewno, w ogóle za to belet tam dużo nawet. pięć tysięcy siedemset, no to ciekawe. Jak dobrze widzę oczywiście, no to dobra, tutaj sobie wypożyczyłem, znaczy kupiłem taki big bag i tam jest napisane chwast, do chwastów, ale on nie działa do chwastów, więc oddaję ten opryskiwacz. Myślałem, że mogę to za pomocą moda y, S Development S Development Console, myślałem, że mogę na to sprzedać paleta, ale no nie. Postawiłem to paleta i widzę, no jest ta ikonka, więc powinno się dać to zrobić. Daję ten opryskiwacz, biorę sobie drugi jakiś, pierwszy lepszy, podpinam i akurat tym już mogę brać, to nic nie wiem. Tamten miał coś zepsute, najprędzej coś. W ogóle dopiero zobaczymy, czy opryskiwacz po ziemi ta, tarzą. Yy, tutaj sobie rozkładam szybko tam. Jak wjechałem na początku, nawet nie wiedziałem, że mam niszczenie upraw włączone, więc pobiegam, pobiegam trochę, żeby upraw nie zniszczyć. A tak na dłuższą metę fajnie się robi. Ja sobie myślałem, że go z tyłu wezmę, ale no nie wezmę. To sobie zaczynam wszystkie plony niszczyć. Tak, nie niszczę chociaż sobie plonów, a tak to zniszczymy trochę plonów. Sobie przybiegam, nie wiem jak ten kwas działa, że raz działa, to sobie włączam pięknie, ładnie. Tu sobie patrzyłem coś, tu sobie zakręcam, jadę. Się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!